Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Michał Wawrzyniak z tej strony, to jest SuperESA podcast, kolejny oczywiście superVlog z Opalenicy. Dzieje się dużo w Opalenicy na tyle, że mamy tutaj pewnego gościa z Warszawy, którego dobrze e, Państwo znają. Kacper Chojnacki, witam Cię, Kacper, bardzo serdecznie.
Witam. Nie mogłem nie przyjechać, nie mogłem nie skorzystać z takiej okazji.
Jakie masz, jakie są Twoje pierwsze wrażenia po przyjeździe tutaj?
Powiem Ci szczerze, pierwszy raz tu jestem, ale myślę, że dla takich osób, które się bardziej interesują piłką, no to to jest miejsce raczej znane, no bo w Opalenicy wiele, wiele drużyn tak naprawdę co okienko gdzieś między sezonem czy między rundami nocuje. Bardzo przyjemny ośrodek. Myślę, że szczególnie ta kwestia liczby boisk jest takim największym plusem, bo to jest jednak najważniejsze przy obozach, przy okresach przygotowawczych. Tak naprawdę sztaby, które tutaj przyjeżdżają, mają wszystko, co chcą pod nosem. Dlatego też myślę, że jak najbardziej jako ośrodek, do którego faktycznie mają te kluby przyjeżdżać, to jest bardzo konkretny, bardzo dobry.
No i właśnie w tym momencie w Remesie są dwa zespoły, G K S i Zagłębie Lubin, oba zespoły też jakieś transfery poczyniły, o czym ja mówiłem w poprzednich odcinkach, ale ja Ciebie może spytam. Mhm. Najciekawsze transfery z tych, z tych obu klubów, no raczej o Zagłębiu w takim przypadku to nie będziemy mówić zbyt długo, ale Kacper Łukasiak, Marcel Wędrychowski, do tego jeszcze Maciej Rosołek, no i Luka Lucic.
Obu klubów?
Jak te transfery byś ocenił? Jakbyś był, nie wiem, właśnie tak jako perspektywa człowieka, który interesuje się Ekstraklasą. Ekscytujące transfery czy nie?
Myślę, że ekscytujące nie, chociaż szczerze mówiąc ja się ekscytuję transferem Macieja Rosołka. Wydaje mi się, że to jest taki piłkarz, który po odejściu z Legii zyskał to swoje takie drugie życie troszeczkę piłkarskie. Odżył w Gliwicach, to trzeba jasno powiedzieć, zostaje na Śląsku, więc też to jest, myślę, życiowo dla niego prosty krok, żeby trafić do Gieksy, więc z tego można się cieszyć i wydaje mi się, że to jest taki najciekawszy transfer, no bo jednak i Łukasiak, i Wędrychowski to nie byli piłkarze tacy w stu procentach podstawowi w Pogoni, tego nie można o nich powiedzieć. No a Zagłębie przeprowadziło transfer moim zdaniem mocno średni, powiedziałbym, że nawet mierny, no bo ściąganie piłkarza na pozycję, na której jest Josip Czorluka, ponoć kontuzjowany, ale tego nie wiemy, przekonamy się tak naprawdę podczas sezonu, czy on się wyrobi, czy on będzie grał.
No ale to nie jest na pewno główna potrzeba Zagłębia. W tamtym momencie to nie było główną potrzebą, ale wydaje mi się, że to jest jeszcze transfer nie Rafała Ulatowskiego. Może ta jego ręka w Zagłębiu coś zdziała na tym rynku transferowym, bo na razie myślę, że cienko. Jeżeli ta drużyna chce powalczyć o coś więcej niż o utrzymanie, to sam cudotwórca Leszek Ojrzyński nie wystarczy.
Ale też warto dodać, że prawdopodobnie przez to, że przyszedł Lucić, to Czobluka będzie przesunięty na prawą stronę. To też tak może być, bo wraca Szymon Karasiński jeszcze, który ma być tym za- zawodnikiem szerokiego składu też.
Może tak być, tak. Jeżeli uda się to wszystko pożenić, to, to będzie to wzmocnienie Zagłębia, chociaż nadal Luka Lucić wydaje mi się piłkarzem, no nie z jakimś imponującym C V, piłkarzem, który nie ma za sobą, nie wiem, występów na naprawdę wysokim poziomie, bo głównie kariera w Bośni i Hercegowinie, poza tym ostatnio w Chorwacji, w Slavenie Belupo. Dlatego też to nie jest piłkarz, który jakoś bardzo imponuje swoim C V. Przychodzi do Ekstraklasy i tak naprawdę po czynach go poznamy. No tutaj nie ma co oceniać wcześniej, bo myślę, że nie oglądałeś ligi bośniackiej ani chorwackiej w poprzednim sezonie.
Ale oglądałem go w pierwszym meczu sparingowym, to też nie najlepiej.
I jak sobie poradził? No właśnie, dlatego też nie jestem przekonany do tego transferu, ale, ale myślę, że jako ruch w miarę dobry, chociaż też no, Zagłębie przeprowadziło jeden transfer, jednak G K S Katowice przeprowadził ich więcej, tak naprawdę trzy razy więcej, więc myślę, że to okienko się jeszcze, jeszcze rozkręci w Lubinie. Tym bardziej, że mówi się chociażby o odejściu Dawida Kurminowskiego, na obozie go nie ma, dlatego też to jest dosyć ważna informacja. Jeżeli odejdzie, no to będzie też potrzeba, myślę, ściągnięcia takiego finishera, strikera.
I myślę, że w tym jakby fragmencie to było na tyle i my sobie zaraz, przede wszystkim my się przygotowujemy do wywiadów, które zaraz nagrywamy, więc e, i zarówno Kacper i ja, więc myślę, że będziemy teraz kończyć. Więc jeżeli Kacper by się już z nami nie zobaczył, to <laughs> myślę, że możesz coś
Zobaczymy się jeszcze.
I tak jak też widzieliście na tych poprzednich przebitkach jeszcze z dnia wczorajszego, bo tego dnia Pogoń Szczecin zawitała do Opalenicy, do hotelu Remes po raz kolejny, nie po raz pierwszy w ostatnich latach. Właściwie można powiedzieć, że Pogoń to stały bywalec tutaj w hotelu Remes, jeżeli chodzi o przygotowania przedsezonowe. I nie inaczej jest tym razem. Portowcy udali się, już są, jak widzicie, już trenują i mają też kilka nowych twarzy w swoim zespole. Byłem na treningu przed chwilą, to co też widzieliście na niektórych przebitkach i pewnie dalej będziecie widzieć. Jest też dwóch nowych zawodników, w których myślę, że no oczywiście więcej się o nich dowiemy pewnie z mojej perspektywy jutro, kiedy będzie rozgrywany mecz między Pogonią a G K S-em Katowice.
gdzie ci nowi zawodnicy będą mieli okazję zaprezentować się. No wiadomo, że po sparingu też nie wyciąga się jakichś nie wiadomo jak dalekich wniosków, ale mimo wszystko będzie można gdzieś spojrzeć na to pewnie troszkę szerzej. Mówię tutaj, jeżeli chodzi o tych dwóch nowych zawodnikach, o Jose Pozo, a także może Ndiayu. Pierwszy z nich, znany przez nas bardzo dobrze już ze Śląska Wrocław, bo w minionej rundzie wszedł do Ekstraklasy praktycznie z drzwiami. Ta klauzula wykupu, no co by nie mówić, po spadku wiadomo, że wysoka może nie być, ale to była po prostu cena jak po prostu bardzo promocyjna. No i Jose Pozo, de facto zawodnik, którego w Pogoni nie było, jeżeli chodzi o takim profilu, czyli taka dziesiątka. Być może ktoś nawet trochę inny niż Wahan Biczachczjan był wcześniej w Szczecinie, czyli taki zawodnik, który lubi zejść do rozegrania, który mimo wszystko bardziej operuje nie po bokach, a w środku i potrafi zagrać taką przeszywającą piłkę przez właściwie kilka linii, jeżeli chodzi o boisko, więc ciekawe, jak on będzie wkomponowany. Dzisiaj w treningu też często właśnie w środku pola, często jako ten półlewy, środkowy pomocnik, bo wiemy, że Pogoń gra właściwie formacją z trzema środkowymi pomocnikami. No i de facto Pozo, no nie będę go oceniał po tym treningu, ale ten transfer wygląda ciekawie. W przeciwieństwie do transferu Mora Ndiaye'a. Wiadomo, że piłkarz też z fajną przeszłością, były piłkarz między innymi rezerw F C Porto, był teraz też w Kalitei razem z Miguelem Alfarelą z Legii Warszawa, wypożyczonym wówczas do klubu greckiego, który też ze swoją ligą się pożegnał, przez co też jak wyczytałem na Twitterze z dobrych źródeł, Mor Ndiaye kosztował też podobnie jak Pozo, też miał klauzulę w przypadku spadku wynoszącą pięćdziesiąt tysięcy euro i Pogoń chyba z, Pogoń po prostu z tego skorzystała. Ndiaye jest w klubie od wczoraj, bo też właściwie od dwudziestego trzeciego czerwca, bo tego dnia go ogłoszono, kontrakt dwuletni z opcją przedłużenia o rok. No i jest to zastępstwo w miejsce João Gamboy, który jeżeli to, te informacje są potwierdzone, bo tego też nie wiem, to teraz też wyczytałem na Twitterze, że Gamboa miał być, miał się stawić wczoraj, z mojej perspektywy i już był gotowy do jazdy, do wyjechania na obóz, ale no został powiedzmy powiadomiony na miejscu już pod autokarem, że w kadrze się nie znalazł. Jeżeli to jest prawda, no to co by nie mówić, troszkę no tak nie powinno to wyglądać, żeby to delikatnie słowa ubrać. No jeżeli to prawda nie jest, no to po prostu jest to informacja, która, której prawdopodobnie powinienem mówić, ale póki nie ma potwierdzenia czy zaprzeczenia ze strony kogokolwiek z klubu, a na moment nagrywania tego filmu tak nie jest, No to, to sytuacja troszkę średnia, tym bardziej, że czy Gamboa jest gorszy od Mora Ndiaye'a. Wiadomo, pierwszy trening, jeszcze właściwie pierwszy dzień w zespole, ale miałem wrażenie, o ile fizycznie, jeżeli chodzi o wzrost, to wiadomo, Mor Ndiaye, Senegalczyk, naprawdę bardzo wysoki zawodnik, też wydawało się, że w miarę szybki, bo też akurat stałem tuż przy ćwiczeniu, gdzie piłkarze się rozpędzali, gdzie tą, gdzie powiedzmy tą szybkość może nie, że szlifowali, a pewnie sobie pobudzali w nią w sobie właśnie, żeby być gotowym na jutrzejszy sparring. No to Ndiaye też nie jest zawodnikiem, może nie jest zawodnikiem najszybszym, ale nie jest też zawodnikiem najwolniejszym. No problem dla mnie jest też tutaj w przypadku, w przeciwieństwie do Pozo troszkę, który jest zawodnikiem, wiemy, bardziej ukierunkowanym na grę ofensywną. Ndiaye często schodził do boków, bo to taka bardziej typowa szóstka, tak był przynajmniej też dzisiaj w treningu ustawiany. No i, i właśnie, i Mor Ndiaye, czyli też ten środkowy pomocnik, lubił sobie często schodzić do boków, lubił często schodzić w boczne przestrzenie i tam stamtąd rozgrywać, o ile to mu się, o ile udawało mu się dobrze przyjąć piłkę, bo tu zauważyłem pewne braki techniczne, które mogą go dyskwalifikować właśnie na tle Gamboły, który też nie był żadnym profesorem i wiemy, jak długo zajęło mu wchodzenie do tego zespołu, jakim jest Pogoń Szczecin, na dobre, żeby w końcu złapać ten odpowiedni rytm. Wiemy, jak długo to wyglądało. Wiemy, że też on na samym początku swojej przygody nie był najlepszym zawodnikiem w zespole ze Szczecina. Ale w pewnym momencie już w tej ostatniej rundzie był naprawdę bardzo ważnym i klucz, klucz, po prostu kluczowym zawodnikiem. Bardzo dobrze rozgrywał te piłki, był po prostu szóstką, może nie, że idealną, ale dla Pogoni taką, myślę, wystarczającą. I nie wiem, czy o ile szukanie zawodników do rywalizacji, taki Mor Ndiaye byłby w stanie pewnie też wywrzeć na Gamboę pewną presję, a też wiemy, że nie ma Rafała Kurzawy już, że nie ma Kacpra Łukasiaka w Szczecinie, to ta rywalizacja by się przydała, tymczasem właściwie jest ruch jeden do jeden i to też nie musi wyjść to na złe portowcom, ale mam wrażenie, że Senegalczyk, czyli właśnie Ndiaye, no nie popisywał się, przynajmniej no wiadomo, to jest pierwszy trening, można mieć takie pierwsze wrażenie różne, wszystko właśnie mówię, zweryfikuje pewnie sparring, no oczywiście sezon cały, bo to też wiadomo, w sparingach sam Gamboa na początku wyglądał średnio, jak na pierwszy obóz tutaj też przyjechał z Pogonią. No ale to myślę, że się właśnie okaże, że wyjdzie to w praniu, jak Senegalczyk będzie wyglądał, choć ja nie jestem nastawiony optymistycznie, o ile Jose Pozo jest fajną alternatywą, bo to nie wiadomo, to też w sumie ruch jeden do jeden w sumie za Kacpra Łukasiaka, który pewnie będzie go po prostu częściej niż obecnie nowy piłkarz G K S-u Katowice, wcześniej grał w Szczecinie, bo Łukasiak też w drugiej części sezonu troszkę rzadziej wychodził w pierwszym składzie, też często wchodził na końcówki. Tutaj Pozo, myślę, będzie grał częściej troszkę, że będzie zawodnikiem, który będzie nawet być może pewnie Szykowany do podstawowego składu Pogoni Szczecin. I to może być naprawdę duże wzmocnienie, to może być przede wszystkim transfer jeden z takich ciekawszych, jeżeli chodzi czysto teoretycznie wewnętrznych, bo jeszcze Śląsk Wrocław w Ekstraklasie był powiedzmy na tyle, powiedzmy, że zawodnicy, którzy odchodzą ze Śląska, wracają, dostają w Ekstraklasie, to powiedzmy, że można to uznać za transfery wewnętrzne mimo wszystko. Przynajmniej ja bym tak to klasyfikował i Pozo może być naprawdę zawodnikiem wartościowym. Tak, Ndiaye póki co, na ten moment, po tym pierwszym treningu, po pierwszym wejrzeniu, wiadomo, ktoś mi napisze w komentarzu, po raz kolejny to powiem, co po pierwszym treningu możesz tak naprawdę powiedzieć wszystko, a to się może kompletnie nie sprawdzić, jaki ma sens mówienie o tym. Wysoki, też nie najwolniejszy zawodnik, który ma jednak problemy z prostymi czasami przyjęciami piłki i zagraniami, często lubi schodzić do boku. Czy coś z niego będzie więcej w Pogoni? Oczywiście to pokaże przyszłość, ale no nie wygląda to na zawodnika, który miał być wzmocnieniem, a bardziej raczej uzupełnieniem. A w momencie, kiedy właśnie powiemy, powiem to jeszcze raz, kiedy Gamboa tak dobrze też wyglądał w minionym sezonie, no może być to troszkę delikatne jednak osłabienie zastąpienie go Ndiaye'em. No i myślę, że jeżeli chodzi o to, co było teraz, to było tyle. Jeżeli chodzi o tego vloga, krótki, bo też uznałem, że ostatni był troszkę za długi, a to się rzeczywiście jednak sporo działo, jeżeli chodzi o to wszystko właśnie, co się działo w Opalenicy i widzieliście przed chwilą też ten dzień, ten poniedziałek, gdzie już mogliście zobaczyć, że będzie niedługo na kanale rozmowa z Mateuszem Wdowiakiem z Zagłębia Lubin, więc czekajcie, ja też oczywiście jutro nas, właściwie jutro, z mojej perspektywy jutro będę oglądał sparring Pogoni z G K S-em i go dla Was oczywiście zrelacjonuję. Dziękuję bardzo jeszcze raz za dzisiejszy odcinek, za kolejny odcinek Supervloga, już trzeci, i oczywiście zapraszam i do oglądania poprzednich odcinków z Opalenicy i ogólnie też wszystkiego, co na tym kanale, do zostania dłużej. Dziękuję, Michał Wawrzyniak z tej strony, kłaniam się, trzymajcie się i cześć.